Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pixelmonów. Odcinek czwarty, tak, dokładnie czwarty odcinek. Znajdujemy się właśnie w samym centrum wioski, którą właśnie wy zbudowaliście. W związku z tym myślę, że nie będę dzisiaj kolejny raz oprowadzał was po wiosce, ale pokażę wam dwie, tak naprawdę dwa domki, które wyróżniają się spośród wszystkich innych. To jest na pewno, tutaj zasługuje uwagi ten dom. Ciekawa konstrukcja, na pewno jest więcej szczegółów niż wszędzie. Nie jest to na pewno kwadrat, nie jest to prostokąt. W związku z tym jak najbardziej zasługuje tutaj na wyróżnienie. Podoba mi się nawet ta chata, jest bardzo ciekawa. Kilka y, szczegółów, w środku też widać, że chłopak wiedział, co zrobić. No troszkę w środku jeszcze brakuje, ale jak wiadomo, ten dom jest cały czas w budowie, więc myślę, że na pewno tutaj ta osoba jeszcze to rozbuduje. Niestety nie ma, znaczy nie widzę tabliczki, kto to w ogóle wybudował. Tutaj coś jest. Nic ciekawego, szczerze powiedziawszy. Dobra, czyli nie ma tabliczki, to wam nie powiem, co to jest, ale jeśli ten, ta osoba ogląda ten odcinek i to jest jego chata, to oczywiście pisz, bo jestem ciekawy, kto wybudował tak, taką chatę. I jeszcze drugi dom mi się w sumie podoba, znaczy podoba, na pewno wyróżnia się od wszystkich innych. No, podobać też na pewno mi się podoba. Jeśli chodzi o przód, tył wygląda tak dosyć standardowo, więc mm, tam szału to nie robi. Ale ogólnie na pewno wyróżnia się spośród wszystkich innych. Czekajcie, tylko jeszcze ją znajdę. No, spadaj Vulpix ode mnie. To było gdzieś tutaj. Tu gdzieś się szło. Tu, tu, tu. O, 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 o. Chciałem pokazać właśnie tutaj ten domek. Taki typowo w stylu modernistycznym bym powiedział. Przynajmniej mi się tak wydaje. Nie wiem, jaka była myśl autora tego domu. Z przodu wygląda nawet fajnie. Skromny domek. Dwa typy bloków. Nawet ciekawe to wygląda. To jest domek, działka Domens i Axila. Dobra, jeśli chodzi o te wszystkie domki, to jeśli ktoś chce obejrzeć, to zapraszam na serwer, na tą działkę. Wtedy będziecie mogli sobie zobaczyć wszystkie domki, jakie zostały tutaj wybudowane, a ja nie będę przedłużał z pokazywaniem. Chcę przejść tutaj do swojej głównej bazy i pokazać wam, jakie mam Pokemony. Charm, Charmeleon. Pewnie zdziwienie dla was, bo wcześniej miałem Charizarda, teraz mam Charmeleona. Wymieniłem się z pewnym chłopakiem um, Charizarda za Charmeleona. Ja dałem mu czterdziesty level, on dał mi y, szesnasty Charmeleona, w związku z tym y, od siedemnastego levela można, można było wbić Dragon Rage. No i teraz mój Pokemon właśnie ma ten atak bardzo mocny, o którym mówiliście, że tragicznie zrobiłem, że nie dałem mu tego ataku Dragon Rage, czyli y, ataku typu Smok. No ale dzięki temu, że tutaj wymienił się ten pan um, tym Pokemonem, no ja jestem Można powiedzieć, że zyskałem. No on zyskał level, ja zyskałem odpowiedni atak, który chciałem. E, kolejny Pokemon to już mam Magi-, Magikarpa, nie wiem, czy go wam pokazywałem, czy nie, e, ale chcę mieć z niego e, Gyaradosa, em, bo to jest też typowo e, Dragon. Em, chyba jego atak jest mm, chyba też Dragon Rage, albo może nie, no nie pamiętam, ale na pewno ma jakiś atak typu Dragon, w związku z tym też na pewno się przyda. E, dodatkowo jest to wodny Gyarados i jeszcze chyba atakuje mrokiem. E, oczywiście mówię tutaj o atakach, które będą w przyszłości, bo na razie to jest taki, e, Pokemon, który jest na niskim levelu, w związku z tym no, jego podstawowy atak to jest Splash. Nie robi to zbyt dużo mm, obrażeń, praktycznie w ogóle, w związku z tym tutaj nie ma co mówić o tym momencie, ale na przyszłość na pewno będzie to Pokemon, który będzie atakował atakiem typu smok, mrok i woda. Następnie Pikachu. Tutaj Pikachu cały czas go posiadam, jednak chciałbym go wymienić. Stwierdziłem, że potrzebuję troszkę innego Pokemona. Szukam Zapdosa. Zapdos jest to Pokemon elektryczno-latający, czyli ma atak lot i atak y, elektro. W związku z tym, jeśli ktoś ma, to super będzie, jeśli będę mógł się z nim zamienić. Do wymiany mam, za chwilę wam pokażę, jakie Pokemony, bo jest ich sporo, też nawet na wyższych levelach w związku z tym. Um, także jeśli ktoś ma Zapdosa, to bardzo chętnie bym go zdobył, um, kupił od was. Także piszcie w komentarzach, jeśli ktoś go ma, bo bardzo, bardzo go potrzebuję. E, następny Oddish. Już nie mam Weepinballa, e, a mam Oddisha. Dlaczego Oddisha? E, ponieważ jest to Pokemon, który... Mm, Pokemon, który daje mocny atak Poison, mocny atak e, trawa, czyli typu trawa, usypienie, uśpienie w sumie i jeszcze jeden dobry atak mam. Oczywiście mówię tutaj o późniejszych levelach, tak? Bo wiadomo, że teraz to jest e, początek, chyba Mega Drain. Mega Drain, czyli, e, czyli absorbujemy życie od innego, e, innego Pokemona. Tutaj mówię oczywiście o najlepszych atakach danego typu. E, Weepinball miał, e, nie był aż tak świetny jak Oddish, nie miał chyba tak mocnego Poison. Miał podobny atak, jeśli chodzi o trawę, ale Poison był o wiele słabszy. W związku z tym stwierdziłem, że Oddish będzie lepszym typem, jeśli chodzi o typ trawiasty. E, następny to będzie Onix. Onix, wypuśćmy go. Wy już go w sumie widzieliście, ale wróciłem do niego i Onix tutaj będzie miał w przyszłości ataki typowo przeciwko stali, przeciwko um, kamieniom i, i ziemi. To są trzy takie ataki i jeśli mi się uda, to jeszcze wbiję w niego Harden, czyli wzmocnienie jego ciała. To jest taki czwarty jego atak, który nie będzie yy, zadawał obrażeń, ale będzie wzmacniał nas, co jest w sumie dobre. No i ostatni Pokemon, też go widzieliście, w sumie to jest Gengar. Gengar yy, tutaj będzie atakował, yy, będzie miał mocny atak psycho i mocny atak yy, duch. To są dwa takie ataki, które mm, będą jego podstawowe.
I, i, i jeszcze będzie miał atak usyp, uśpienia, no i coś jeszcze tak naprawdę, to się zobaczy. E, oczywiście mówię o najlepszych atakach tych Pokemonów, w związku z tym e, to do tego daleka droga, na razie muszę wszystkie wy, wyekspić. Ważna sprawa jest taka, że poszukuję Zapdosa e, i chciałbym, żebyście pisali, jeśli ktoś ma i chciałby go oddać e, w dobre ręce. Dobra, a dzisiaj chciałem na odcinku troszkę poekspić swoje Pokemony, znaleźć trenerów tak naprawdę. Um, może nie trenerów typowo graczy, ale trenerów, którzy tam mają te Pokemony na jakimś tam levelu, e, z którymi mogę sobie powalczyć i poekspić. To byłoby dobre, nie wiem, czy to mi się uda znaleźć takiego. Wiem, że gdzieś tutaj jeden był, latał, bo go nawet znalazłem przed chwilą, nie chciałem z nim walczyć od razu, a chciałem powalczyć troszkę na odcinku. Właśnie razem z wami. Gdzieś tutaj się chowa, za jakąś wodą był. Hu, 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 hu. Gdzie ty byłeś? Może troszkę dalej to było. Może tam? Za tym domkiem. Wiem, że za jakimś domkiem to było i o, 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 o tego, tego szukałem. Nie wiem, jaki to jest level. Mam, nie, mam nadzieję, że to nie będzie zbyt wysoki. E, trzynasty, trzynasty level. No jak najbardziej. Mm, pewnie to będzie wodny. Znaczy podejrzewam. Także Charmeleonem uderzę go. E, Weedle. Weedle. Weedle Pokemon trująco... Znaczy robak strujący. Najlepiej będzie dla niego właśnie użyć y, ognia. Mm, ewentualnie można byłoby użyć jeszcze lot, psycho e, i kamień. E, będę korzystał właśnie z takich różnych pomoców, e, pomocy materiałowych. E, z tego względu, że zrobiłem sobie wszystkie tabele, jakie są najlepsze ataki, wszystkie Pokemony, jakie to są typy e, i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym będę mógł sobie e, ze spokojem przeglądać to wszystko i sprawdzać, jaki atak będzie najlepszy. E, teraz mamy... Mm, jak się nazywa? Venomoth. To jest też typowo e, trująco, robak trujący tak naprawdę. W związku z tym mogę zaatakować go również ogniem, też będzie bardzo dobry atak. E, także czasami będziecie mieli takie urywki, tak żeby mógł sprawdzić sobie, jaki to jest Pokemon, jaki najlepszy jest na niego atak, jaki jest najbardziej efektywny. E, i, i, O, już go pokonałem? No serio? No, zdobyłem przynajmniej troszkę expa, także będę troszkę zaglądał w kartkę. Czasami będziecie mieli jakieś cięcia, takie krótkie, bardzo krótkie, to są kilkusekundowe, kwestia wyszukania e, danego level ósmy, no niech będzie, danego, o, to będzie Pikachu, czyli to będzie Elektro prawdopodobnie, a jak Elektro, na Elektro najlepiej używać Ziemię, czyli Onix, chociaż Onix tak naprawdę jeszcze nie ma ataków typowo um, przeciwko elektrycznym, czyli typu Ziemia. A nie, man Monkey, to czemu miał na plecach yy, na plecach miał Pikachu. Dla mnie to jest dosyć dziwne. Monkey, czyli typowo przeciwko, y, typowo typ walka. Hmm, najlepszy byłby lot albo psycho. Mam psycho, jednak yy, szczerze powiedziawszy, jeśli wezmę Gengara, yy, on ma atak naprawdę bardzo mocny, chyba siła sto, jeśli dobrze pamiętam. Yy, jednak, żeby go użyć, muszę najpierw uśpić rywala. Nie zrobię tego, yy, dopóki nie będę miał odpowiedniego ataku, czyli Hypnosis, to jest właśnie to Dream Eater. E, chyba atak ma sto, jeśli dobrze pamiętam, ale użyjemy na niego w sumie e, ataku duch, Shadow Ball, ponieważ ma to normalny efekt, w związku z tym zabiję go od razu. Szczerze powiedziawszy, mogę użyć troszkę jeszcze inny nawet. Ym, nie byłoby z tym problemu. No dobra. Za dużo się z nim nie pobiłem. Mm, Miltanki nas raczej nie interesują. Vulpix też mnie raczej nie interesuje, z tego względu, że walczyłem dzisiaj z Vulpixami i one non-stop uciekały. Ja tutaj chciałem zdobyć expa jakiegoś, a nagle koleś przed samym końcem walki e, po prostu uciekał mi, w związku z tym mam już dosyć tych Vulpixów. E, mam jednego w skrzynce, w związku z tym więcej nie potrzebuję, szczerze powiedziawszy. Mm, kolejny tutaj mamy Paras. To jest typowo e, robak trawa, w związku z tym ogień, poczwórny efekt. No, także myślę, że jedno uderzenie Ember e, i praktycznie kolesia nie będzie. Tylko muszę najpierw go złapać, a on mi tutaj spieprzy. No gdzie idziesz? Chodź tu, chodź tu! No. Dobra, jedno uderzenie typowo Ember i to będzie praktycznie po nim. Tak przynajmniej powinno być, tym bardziej, że to jest trzynasty level. O, tak myślałem. It's super effective, fainted, super. Także w taki sposób można bardzo łatwo mm, powalać tych wszystkich rywali. Drowzee, Drowzee, Drowzee. Drowzee typ psycho. Um, najlepszy na niego będzie właśnie Gengar. No nie jest to zbyt wysoki level tego Drowzee, no ale dobra, niech będzie, poatakujemy troszkę też Gengarem, żeby on miał troszkę wyższy level. E, psycho, najlepiej mrok albo duch, podwójny efekt. No nie ma to znaczenia tak naprawdę, weźmiemy Shadow Ball z tego względu, że mogę więcej razy go użyć. Że nie musiał non-stop się wracać do bazy. No i tak naprawdę siedemnasty level, super effective i pana e, już tak naprawdę nie ma. Zbyt dużo expa nie zdobyłem, no wiadomo, bo to siedemnasty level to nie jest zbyt e, wysoki poziom, jeśli chodzi o Gengara, który ma już czterdziesty, szczerze powiedziawszy. Mm, także jeszcze jednego zabijemy. To bardzo szybko idzie, w związku z tym. Chociaż szybko, szybko, nie szybko. E, Nidorinmate to jest typowo poison, um, a przeciwko trującym najlepiej ziemia albo psycho. Znowu nie mam, e, w związku z tym, no <laughs> może być i Gengar. A co tam. Chociaż tak to w sumie nie jest dobry pomysł. Weźmiemy, wiecie co? Wypuszczę sobie Odisha. Oddish. Zaatakujesz Trujący, na psychotrujący, no normalny efekt. Ale wiecie co? Nie. Pokemon Magikarp, on zdobędzie level, zdobędzie również level Magikarp, a następnie użyjemy jakiegoś Pokemona, który tam zabije tak naprawdę tego, um, tego kolesia. Splash, widzicie? Magikarp tylko i wyłącznie ma Splash. Nie wiem, kiedy następny level będzie, który da mu odpowiedni jakiś tam lepszy atak, bo ten Splash to nic nie robi tak naprawdę. E, Oddish, Oddisha weźmiemy z tego względu, że, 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 że zabiję go ze spokojem. Tak mi się wydaje. Chociaż połowa efektu. No ale to nie jest tak, jest tylko i wyłącznie piąty level, chociaż wezmę może trujący, też połowa efektu. Absorb. Dobra. Absorb to jest na zasadzie, że jemu zabieram życie, a sobie dodaję. Zaraz zobaczymy, czy tak jest. Przynajmniej tak czytałem, że absorb tak powoduje. Jemu zabieram, sobie dodaję. Jemu sobie, jemu sobie, jemu sobie. Tak, jak widzicie, udało się. Także on mnie bije, ale jak ja go uderzę, to również sobie dodaję życia. To jest chyba atak, który dodaje dwadzieścia punktów obrażeń. Także, także to jest dosyć dobre. No i ostatni raz, a że pierwszy raz ataku, pierwszy atakuje, bo mam większą szybkość, w związku z tym zdobędę dodatkowo jeszcze expa. Jeszcze jednego Pokemona sobie zabijemy i to będzie wszystko w tym odcinku, szczerze powiedziawszy. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie, jak zdobędę Zapdosa, jak troszkę wyekspię swoje Pokemony. E, o, Farfetch'd. E, Farfetch'd, tak jak mówiłem, najlepszy na niego będzie e, Pikachu, z tego względu, że to jest e, Pokemon typu Normal Flying. Ale nie lataj mi, kładź się na ziemię. Pyk. Za karę giniesz. Fight, chociaż większy level ma ten Farfetch'd. Zobaczymy, jak potoczy się walka. Na niego równie dobrze mogłem użyć lód, z tym, że nie mam żadnego połka, który atakuje lodem. Um, ewentualnie kamień. No i reszta po połowie efektu, czy tam normalnego, także jeśli mam elektro, to będę używał elektro, chociaż jak widzicie Farfetch'd też nie poddaje się zbytnio, ale teraz miałem go zabić, szczerze powiedziawszy. Zabiłem? Nie zabiłem. No trudno. Dobry ten koleś. Dobry, dobry, ale trzydziesty trzeci level, będzie sporo expa. No i super. Super effective. Yy, no tak jak mówię, no chciałbym mieć tego Zapdosa, żebym mógł zamienić za Pikachu. Jak będę miał Zapdosa, to już będę miał praktycznie swoją paczkę sześciu Pokemonów, które będę chciał używać przez długi czas. Mm, a potem oczywiście jak będę skamielinę, to będę zastanawiał się, czy wymienić skamielinę za jakiś Pokemon, tak? Wtedy będzie już typowy dylemat, bo teraz wybrałem sobie takie Pokemony, żebym miał kontry praktycznie na każdego Pokemona. No może nie będą na wszystkie, ale myślę, że większość Na pewno tak i będzie łatwiej yy, atakować innych graczy. Mam nadzieję, że... Aha, miałem kończy, kończyć tamtą myśl. Jak już zdobędę te wszystkie Pokemony, jak troszkę wyekspię, to wtedy będę mógł z wami walczyć. Właśnie z wami graczami. Wtedy też będą się pojawiły, pojawiały takie odcinki typowo z walk między mną a wami. Um, to na pewno, tylko tak jak mówię, no jak ja widziałem ostatnio walkę na arenie, dwóch kolesi sobie stanęło przeciwko siebie. Um, i, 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 i wy, wyrzucali Pokemony po kolei, jeden setny, potem sześćdziesiąty, siedemdziesiąty, osiemdziesiąty. No to ja mówię, aha, no to jak ja mam średnią dwadzieścia pięć, no to jak ja mam walczyć z wami, jeśli <laughs> to jest walka na jednego hita, szczerze powiedziawszy. W związku z tym, no stwierdziłem, że troszkę sobie odpuszczę te, te walki w tym momencie z wami, ale w naj, w najbliższym czasie, jak uda mi się wyekspić te Pokemony, jeszcze jak znajdę tego Zapdosa, to wtedy e, będę mógł sobie z wami powalczyć praktycznie bardzo często, bo wtedy łatwiej się już expi e, z graczami, kiedy ma się ten level trzydziesty, czterdziesty, pięćdziesiąty powiedzmy nawet. Wtedy bardzo łatwo już zdobywać expa na graczach, a nie na Pokemonach takich tutaj e, w poszukiwaniach, bo wiadomo, że znaleźć na e, Pokemona, który jest na sześćdziesiątym levelu czy siedemdziesiątym jest dosyć ciężkie. I bardzo rzadko takie Pokemony się znajduje, głównie bossy, ale bossy też bardzo rzadko się znajduje, więc wiadomo, że walczenie z takimi Pokemonami, które jest na drugim levelu, czy na piątym, czy na szóstym byłoby słabe, bo e, walczyłbym tydzień, a może wbiłbym jednego expa, także nie byłoby to, znaczy jeden poziom expa, nie byłoby to zbyt dobre. E, no nic nie przedłużając tego odcinka, myślę, że będę kończył go. E, myślę, że pokazałem wszystko, co chciałem, wytłumaczyłem, rozegrałem kilka walk. Co będzie w kolejnym odcinku, to dowiecie się już niedługo, pewnie w środa, czwartek, może piątek, zobaczymy jak, jak mi pozwoli czas. No nic, tak więc ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, żeby komentować, tak jak mówiłem, jeśli ktoś ma Zapdosa, to super, jeśli się go się wymienicie. I oczywiście inne, inne sugestie, czy wyzwania, czy cokolwiek innego, co byście chcieli zobaczyć w tych odcinkach. No wiadomo, jak się podobało, to łapka, bo to motywuje. No i to będzie wszystko, tak więc trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!